Hej, cześć! Dzisiaj y, kupujemy nowego konia, y, więc y, zaraz sobie pojedziemy do y, największej galerii w, y, w całym wielkim Jorvik. Jak teraz możecie zauważyć, wiele osób przygotowywuje się do, y, do zawodów, także dlatego jest tyle ozdób i kupuję tego konia właśnie dlatego, y, że chcę na nim wystąpić w zawodach i w następnych odcinkach możecie się spodziewać na nim treningu. Także teraz pojedziemy do tej mega, mega, mega ogromnej galerii w stajni, nie w stajni, po prostu w Jorviku, w forcie, nie, nie w forcie, po prostu w Jorviku, ym, aby kupić y, sprzęt, y, czapraki albo może jakieś siodło do naszego no, nowiuśkiego konika. Także y, teraz właśnie tam. Ok, jesteśmy w największej galerii w Jorviku. Y, teraz, teraz sobie wybierzemy jakieś fajne czapraczki, może będzie jakieś fajne y, siodełko. Mhm. Y, bardzo ładne, ale wydaje mi się, że y, niektóre są po prostu y, za drogie, także oglądamy czapraczki. Witaj Beatrice, witaj Alex, co cię tu sprowadza? Chciałam zakupić nowy sprzęt, a raczej czapraki dla mojego konia, yy, ponieważ chcę w ni- z nim wystartować w zawodach. Kupuję go, to będzie mój nowy koń. Aha, doradzić ci jakiś? Nie, dziękuję, wybrałam już trzy yy, nowe. Okej, yy, pokaż mi je proszę. Oto te trzy czapraki. Yy, wyjdzie dwieście pięćdziesiąt pięć starcoinsów. Dziękuję bardzo Ci, Alex. Do widzenia. Okej, już jestem w stajni. Zakupiłam trzy nowe czapraki. Teraz na pewnym koniu mogę y, je Wam pokazać. Okej, to jest pierwszy, czarny, klasyczny do ujeżdżenia. To jest drugi, granatowo-czerwony. Y, jest on specjalny do skoków. Oto trzeci czaprak jest niebieski, specjalny do ujeżdżenia. Yy, oto wszystkie trzy czapraki, które miałam Wam pokazać.
Okej, teraz y, będziemy, teraz muszę Wam powiedzieć, że zaraz y, jadę kupić konia. Y, także y, przyjdę do Was, jak już go przetransportujemy y, do boksu i Wam wtedy o nim opowiem. Znajduje się on teraz w winnicy Srebrnej Polany. Y, jest to klacz y, andaluzyjska. Y, jeszcze nie mam dla niej imienia, także mm, możecie mi je pisać w komentarzach, a ja wybiorę jedno z kilku. Ym, także widzimy się już za sekundkę. Ok, także jestem już przy wejściu. Yy, zakupiłam przed chwilą yy, moją śliczną klacz andaluzyjską. Nie mam jeszcze dla niej imienia, tak jak już mówiłam, i dowiedziałam się również, że została nauczona yy, ślicznego, mojego ulubionego chodu yy, hiszpańskiego. Tak ona wygląda. Naprawdę podobno jest bardzo y, wygodna. Y, jest naprawdę śliczna. Ma dwa śliczne warkoczyki, jeden na y, grzywie, drugi jest na ogonie. Jestem z niej bardzo zadowolona. Jest prześliczna. Y, jak już wspominałam, jest to klacz andaluzyjska. Y, także w następnych odcinkach możecie się spodziewać y, treningów. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie koniecznie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie. I pamiętajcie, żeby napisać imiona dla mojej nowej klaczy. Pa!